To zdecydowanie jedna z najtrudniejszych prac na świecie, za którą miesięcznie płacą czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Nawet praca w kopalni w porównaniu z nią to po prostu przedszkole. Na pierwszy rzut oka może się wydawać dość prosta. Wystarczy założyć specjalny kombinezon i zanurzyć się pod wodę. Tam będziesz wykonywać wiele zadań, od zwykłego spawania po czyszczenie łopatek turbin gigantycznych statków. Na przykład, aby wyczyścić łopatki turbin największego na świecie statku wycieczkowego Icon of the Seas, możesz spędzić pod wodą ponad trzydzieści godzin. Problem w tym, że pod wodą mogą cię zaatakować rekiny albo może nastąpić awaria sprzętu tlenowego. Jeśli myślisz, że praca w spokojnych wodach będzie bezpieczna, jesteś w dużym błędzie. Często trzeba pracować na platformach wiertniczych, które znajdują się daleko od spokojnych wód, a dziewięćdziesiąt procent awarii zdarza się podczas najsilniejszych sztormów. Niektóre usterki trzeba natychmiast naprawiać, nurkując właśnie w czasie tych potężnych burz. Abyście sobie wyobrazili, właśnie tak podczas sztormu będziecie rzucani z boku na bok, a widok jest naprawdę przerażający. Najbardziej epickie, nieocenzurowane nagrania z tej pracy wrzucamy na nasz kanał Telegram, link w profilu.